Siemaneczko, z tej strony Maksiu, a my dzisiaj no nic nie robiłem. Dzisiaj jest smutny dzień, bo dzisiaj kończę z kanałem na YouTubie, więc dzisiaj będziemy oglądać no ostatnie moje odcinki, więc to jest ostatni odcinek, już więcej odcinków nie będzie. No i kończę normalnie z kanałem. Jest bardzo smutno, bo dużo na nim robiłem i nie chcę się z nim rozstawać, ale muszę niestety, to nie moje właśnie tutaj, nie moje ten, nie, nie będę już nagrywał, niestety nie będę, więc żegnamy się z kanałem. Dobrze. Y, co to jest? Y, co to jest? To są, to są, to są te, co ja, yy, co ja oglądam, tak? To jest to, jest to, co ja oglądam. Aha, oglądam znanych. Paliona, Wojana, Dave'a, tego debila. <laughs> No i parę coś tam innych jeszcze. Dobra, oglądamy. Ja, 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 mi jest smutno, bo dużo zrobiłem na tym kanale, ale musimy się pożegnać, więc nagrajmy pie- pierwszy odcinek. Właśnie pierwszy odcinek z gry. To jest właśnie jest farming, więc zacznijmy go oglądać. Czekajcie, bo ja sobie go wyłączyłem.
Z tej strony Maksiu, a to jest pierwszy odcinek z Farminga dwadzieścia dwa.
To było dawno, bo to było już bardzo dawno.
Yy, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy znacie tą grę.
To było... Nie napisali, słuchajcie, nikt nie napisał, bo komentarze były wyłączone.
Bo jak tak, to tak. Dobra, dziś
Dobra, idźmy no, tutaj. Nie wiem, to miałem jakieś głupie zachowanie. To było dwa, trzy, cztery miesiące temu.
Komba.
Dobra, nieważne, pewnie to oglądaliście. Ja tu chcę wspomnienia.
Dobra, tutaj orka.
Ale ja wam coś pokażę głupiego, co powiem.
Hans, Hans, łamie.
Co ja mówiłem?
O, no, tu mamy ro.
<laughs> No i to było chamskie według mnie. Brzmi jak to.
O, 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 no, tu mamy.
To było chamskie według mnie. Dobra, idźmy dalej. No i tam pokazywałem.
I jest.
Was to pewnie nie obchodzi. Dobra, przejdźmy do jakiegoś ciekawszego odcinka. Właśnie z Minecrafta i o
Siemaneczko, z tej strony Maksio, to jest odcinek, pierwszy odcinek z...
Jezu, jak ja krzykłem!
Z... Z... Z, z Minecraft i to jest podróbka Minecrafta w laptop komputerze i się w to gra, nie?
No i to się urwało. Ale to już było takie... Czy był w styczniu? Nie wiedziałem.
Więc fajnie jest. Więc to jest pierwszy odcinek. Witajcie.
Dobra, słuchajcie, a mnie to was to pewnie nie obchodzi.
Dzisiaj...
Jest tutaj stępy, jakie robiłem. Widzicie, te, teraz mam tego skina, my tu budowaliśmy dom. Zobaczcie, jaki ja byłem chamski do dziewczyn.
Coś im musiałem napisać. No, napisała budujmy. To budujemy.
Byłem chamski do dziewczyn, słuchaj.
Dobra, to jest dzisiaj taki odcinek różowy. Jutro będziemy rozwalać Withera.
No ale to się nie powiodło, nie, nie rozwaliliśmy lidera.
Ja buduję domek. Usuń się.
No i fajnie. Fajnie się grało w gierki. My to, do tego za bardzo nie doceniliśmy, bo dużo było łapek w górę, ale po, później, pod tymi fajnymi odcinkami, a później to nie robiliście odcinków i w ogóle mało było łapek.
Z tego. No tyś... Nie no, co za kosiara, nie. Ja nie... Z tego. No tyś... Nie no, co za...
I co?
No co za świnia z...
<laughs> Słyszeliście, co ty, to co ta świnia?
Ale no.
Dobra, my idziemy, idziemy, bo jeszcze kilka odcinków pooglądać, a nie? Weźmy... O! Marcel.
Maksiu, to jest kolejny odcinek z Minecraft I O.
Słuchajcie, to jest pierwszy odcinek z Marcelem.
Znowu gramy z Marcelem.
Okej.
Tepam się do ciebie.
Cześć.
Marcelem. Nie wiem, czy Lena gra. Marcel, odezwij się.
Cześć.
No i to był pierwszy odcinek właśnie, co rozmawiałem z Marcelem. Co pierwszy raz był na odcinku. I w ogóle, dobra, teraz pierwszy odcinek z Pet Simulator.
Z tej strony Maksiu, to jest yy, pierwszy odcinek z Robloxa.
Ja miałem starego skina, co jest? Mój stary skin.
A z nami gra
Marcel, to jest mój drugi odcinek z kamerką.
mikrofonem.
Mikrofonem to... No i tutaj pierwszy odcinek z właśnie, to był mój stary skin. Stary skin, wiecie, ja teraz mam nowego.
No.
Więc tutaj rozwaliłem.
Wszystkie.
Jakie małe słabe pety miałem.
Kanał, lajkujcie, ale nie na...
Co jest? Jakie słabe pety, coś. No i tutaj graliśmy.
Ja tam mam w miarę dobre pety.
To weź mi daj dwa razy jeszcze pięć milionów.
Peta?
No.
Dla mnie to były bardzo dobre pety, a teraz to ja mam tryliony. Idź mi chłopie w ciul.
Co za...
Co debil.
Tylko nie tysięcy, nie bilionów, nie...
To było piętnastego stycznia.
Ile chcesz parę diamentów?
A ile chcesz dać?
Ała, kurde, ale się wałem.
A dobra, tak na bogato to.
Ała. Ile on mi dał?
Jestem ciekawy.
To wiecie, kto to nagrywał? Ja wam powiem.
Robloxa. A z nami gra
Marcel, to jest mój drugi odcinek.
mikrofonem. Dzisiaj gramy w Robloxa.
To nagrywał mój kolega, przecież...
Z nami jest kamerzysta, przy, przywitaj się, kamerzysta.
O.
Dzień dobry, widzowie.
O, to, to był mój kolega drogi, co nam nagrywał.
Tam wielki.
Dobra, to, to was nie interesuje. Um, kolejny odcinek. Co tutaj można wziąć? Dawajcie z popyt... Nie, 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 z popyt paletem nie chcę. To, to nie, o takie wspomnienia, przecież to było niedawno. To jest najstarszy... O, to jest najstarszy odcinek. Tu się nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje, a tu takim, tak wyświetlenia poleciały. Są, a, to, to, to ja napisałem, tylko ja. Tylko ja, dobra, nieważne tutaj. Takie wyświetlenia, o, tutaj mamy z gór. Bardzo fajny film. Tutaj napisałem wow i daj suba tutaj ja. Więc fajne wspomnienia. Ja, ja jak powiedziałem, że już ten mi się płakać chce coś. Dobra, kolejny to mamy chowany z Marcela.
Dzisiaj gramy w grę Fox jest samochody gramy, tak. I my z, z Marcelem dzisiaj gramy. Marcel, powiedz coś.
Tutaj słowo.
Cześć widzowie. Wreszcie odcinek ze mną powstał.
Tak, to jest chyba już po dwóch tygodniach albo tydzień po nim. No teraz z Natanem nagrywają. Bo Marcel nie mógł, coś tam mu nie pasowało i dzisiaj się bawimy w chowanego. Marcel, chodź tu. Chodź tu. No to jest...
I to też jest stary skin, bo
Yy, dawno nie było z Marcelem odcinka, więc dajcie dużo łapek. Jak będzie dużo łapek, to Marcel będzie miał codziennie ze mną odcinki. I Natan też, chcecie, ale nie wiem, czy Natan też za chętny to nie jest. Ale tyle
no i zaraz ci...
epickich odcinków. A my zaczynamy szukać. Macie trzysta, a zrobiliście to na, na dziesięciu.
Ja szukałem, no ale niestety.
Już dwie minuty. <laughs> Słuchajcie, widzicie go?
To była taka rąbana, ale ja jaki miałem śmiech.
Paluchem.
Dobra, zobaczcie, gdzie ja się teraz schowam. Ja mnie szukał.
<laughs>
Ja mnie wtedy nie znalazł, zobaczcie.
Ja się teraz... Może już... On tego nie przewinąłem, może może już... Już szukać.
Szukam.
To jest bardzo, bardzo górze.
Ja go tylko kłamałem, że na górze, to było na dole.
<laughs> Żartowałem. <laughs>
Nie no, ci.
Cześć. Daleko na dwór. Idę za drzewo. Na dwór może, wiesz?
Nie, nie, jak to powiem. Dobra.
<laughs> No.
Mogę hałasować.
Tak. Dobra, to teraz ja, nie?
Dobra, no i to poszłem na dwór. Nieważne, dobra. Eee, później zgranie było. Przejdźmy prawie do tych najnowszych z Krunker. O, z Krunker.
Na telefon to też jest... Y... Witam wszystkich z tej strony Maksiu.
Z tej strony Maciej.
To jest pierwszy odcinek z gry Krunker na komputer. Na telefon to też jest... Y... To też jest y, gra, ale...
A ja tu koksiłem, słuchajcie, wy nie wiecie co koksiłem, ja na laptopie grałem, tak mi się źle grało.
Jest to, ale to nie jest...
Ja na laptopie nie umiem grać, słuchajcie, no, na, umiem, ale no słabo, więc... Yy, ja na komputerze to tak śmigam, a, a na laptopie nie umiem, nie, nie umiem za bardzo. Znaczy umiem, ale nie lubię, nie, nie, nie lubię się źle walić. Czemu koło autobusu jest wyciszona?
Koła autobusu kręcą się jak Ferrari.
Ferrari.
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się.
Koła autobusu kręcą się jak Ferrari.
Jak
No i to było piękne.
koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się.
To było piękne, słuchajcie. Piękne czasy, piękne czasy. Wcale nie było to miesiąc temu, ale piękny czas. I tu jest mój nowy skin. I tu by gram w Brookhaven, sprawdzam mity. No i to był farming, drugi odcinek ze serii Farming Simulator Farmy dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i tutaj później mamy odcinki. Co to jest? Co jest za odcinek? On nie jest najstarszy. Aha, to, no dobra. No i tu właśnie macie ten nowy film. To jest ten nowy właśnie. To jest właśnie ten nowy.
Nie wyszło mi to za bardziej, ale macie, więc wejdźmy. O, można coś napisać w komentarzu. Wejdźmy w opis, bo ja też tam pisałem na opisie. Nie, nie chcę zgłosić tego. Mm, nie ma opisu? Nie, no nie wiem. Więc tutaj macie. Bardzo fajnie wyszło. Tutaj mamy właśnie ten koncert, czyli raczej z kanałem. To przed, to przedostatni odcinek. No, bardzo mi jest smutno, że kończę. Pewnie wam też, ale to, to był los. A my włączmy ostatni odcinek, to już nie. Zapamiętajcie, ja wam, ja was mam w serduszku. Myślę, że będziecie o mnie pamiętać Elmax Games. Może kiedyś będę miał jeszcze kanał, ale raczej nie. Więc zapamiętajcie, Elmax Games. W serduszku mieście, bo ja was miałem. To by było tyle z tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć.